I druga kwestia, za chwilę będziemy mieli prezydium Sejmu i konwent seniorów, prezydium i konwent zwyczajowe przed każdym posiedzeniem Sejmu. Chcę Państwa poinformować, że otrzymałem dzisiaj raport, pan komendant Sadoń, inspektor Sadoń zdał mi raport z wydarzeń, które miały miejsce przed Sejmem w czasie tego, nazwijmy to dość, no nie chcę powiedzieć kabaretowego, bo to było dość tragiczne wydarzenie szturmu, w, czy próby szturmu i jak to określił jeden z komentatorów, oczywiście może trochę półżartobliwie, próby wejścia Mariuszem do Sejmu. Jak obejrzeliśmy sobie dzisiaj to, co zarejestrowały kamery sejmowe, a proszę pamiętać, że my mamy w Sejmie ponad czterysta kamer i każdy strażnik ma też kamerę nasobną. A więc dysponowaliśmy i obrazem z kamer, które strażnicy noszą na sobie, i tych, które są kamerami jakby przemysłowymi, które w, na terenie Kancelarii Sejmu są rozmieszczone. Raport, który zdał pan inspektor Sadoń i identyfikacja uczestników tych zdarzeń nie pozostawia w mojej ocenie żadnych wątpliwości. Straż Marszałkowska wskazała siedmioro posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy to posłowie w ewidentny sposób, i ma to potwierdzenie w materiale wideo, obejrzeliśmy ten materiał, ja też go widziałem, szarpali strażników marszałkowskich, popychali ich, w niektórych przypadkach podduszali strażników marszałkowskich. W, pan inspektor Sadoń był popychany w taki sposób, że zrzucono mu czapkę. W, słuchajcie, to nigdy nie powinno mieć miejsca. Takie zachowania nigdy nie powinny mieć miejsca. I nie będą miały miejsca, mam nadzieję, więcej w Sejmie. Natomiast Sejm musi wyciągać też z takich sytuacji bardzo jasne i konkretne wnioski. W stosunku tych, do tych siedmiorga posłów w trybie artykułu dwudziestego drugiego b regulaminu Sejmu stwierdziłem i powtórzę to dzisiaj na prezydium Sejmu, bo taki jest wymóg formalny. Ten artykuł brzmi tak. Marszałek Sejmu może stwierdzić, że poseł na terenie pozostającym w zarządzie Kancelarii Sejmu w rażący sposób naruszył spokój lub porządek. W mojej ocenie do takiego naruszenia doszło. To stwierdzę jeszcze raz przed prezydium Sejmu i prezydium Sejmu podejmie decyzję w sprawie wysokości kar finansowych, które na tych siedmioro posłów zostaną nałożone. Ja osobiście będę rekomendował prezydium nałożenie maksymalnej możliwej kary, jaką przewiduje kolejny artykuł regulaminu Sejmu. Jest to pozbawienie posła na okres trzech miesięcy połowy uposażenia albo całości diety poselskiej. Będę rekomendował prezydium i głosował za tym, żeby pozbawić wszystkich siedmioro uczestników tych zajść diety poselskiej na okres trzech miesięcy. Chodzi o posłów Siarkę, Dziedziczaka, Macierewicza. On się tutaj, trzeba powiedzieć, wykazywał bezprzykładną agresją. Posła Boguckiego, Jacka Boguckiego, panią poseł Małgorzatę Gosiewską, pana posła Polaczka i, co mówię ze smutkiem, bo cenię ją i szanuję, panią poseł Sójkę.
W, zobaczymy, jaką decyzję w tej sprawie podejmie prezydium. Ono również zapozna się z materiałem wideo zabezpieczonym przez Straż Marszałkowską. Część tego materiału pewnie z czasem zostanie Państwu udostępniona. To jest, jak mówię, najwyższa kara, jaką, mo, jaką ja zaproponuję, jaką może wymierzyć prezydium Sejmu posłowi, który zachowuje się w sposób niewłaściwy. A ja chcę powiedzieć bardzo jasno, te kary muszą być przykładne, muszą być surowe i muszą być, pełnić funkcję odstraszającą, żeby nigdy więcej nikomu, czy to posłowi, czy to jakiejkolwiek innej osobie, nie przyszło przez, nie przeszło przez myśl, żeby szarpać, popychać albo w jakikolwiek sposób naruszać integralność cielesną, mundur strażnika marszałkowskiego. Nie macie prawa się do nich dotykać, bo oni są funkcjonariuszami Rzeczpospolitej, a nie waszym popychadłem, a nie waszymi kamerdynerami w liberiach, którzy mają otwierać drzwi posłom i im służyć, w, bo do tego zostali powołani. To jest wyspecjalizowana formacja ochronna, to są funkcjonariusze Rzeczpospolitej, noszą orła na swoich mundurach i temu orłu należy się szacunek. Jeszcze niedawno słyszeliśmy ludzi pokrzykujących murem za polskim mundurem. Więc ja mam nadzieję, że dzisiaj prezydium Sejmu stanie wraz ze mną murem za polskim mundurem i wszyscy, którzy w tej Izbie zasiadają, raz na zawsze zapamiętają sobie ręce precz od Straży Marszałkowskiej. Oni są po to, żeby nas chronić, żeby nas bronić, żeby opiekować się nami wtedy, kiedy tego potrzebujemy, a nie być przepychanymi, podduszanymi, mieć zakładane nelsony, być szarpanymi na tysiąc różnych sposobów, bo to z tej dokumentacji wideo wynika w sposób niewątpliwy, że to właśnie miało miejsce. W, jak mówię, ta decyzja zapadnie na prezydium Sejmu, w, które się jeszcze dzisiaj odbędzie. Będziemy pewnie Państwa o wynikach tego głosowania informować. Zapewne zapytacie Państwo, od razu powiem, czy będzie wniosek do prokuratury w tej sprawie. O tym chcemy rozmawiać przede wszystkim ze Strażą Marszałkowską i ze strażnikami marszałkowskimi. Oni muszą mieć poczucie, że mówiąc kolokwialnie, nie pakujemy ich w jakieś rzeczy, w które nie chcą być pakowani, w, później ciągać się po prokuratorach, sądach, policjach i tak dalej, mimo że moim zdaniem materiał jest ewidentny, ewidentny w tej sprawie. Natomiast to oni, ponieważ to oni będą musieli w tej sprawie przez najbliższy rok, dwa lata czy trzy lata występować, to oni muszą zdecydować i my uszanujemy te decyzje, Kancelaria Sejmu uszanuje te decyzje, co jest lepsze dla nich w tej sytuacji. Nie mogą i nie mają już dzisiaj wątpliwości, bo rozmawiałem o tym z panem podinspektorem Sadoniem, nie mają wątpliwości co do tego, że skoro wnioskujemy o najsurowsze kary w stosunku do posłów, w, którzy szarpali się ze strażnikami, w, nie mogą mieć wątpliwości, że dzisiaj stoimy za nimi murem, że z nimi jesteśmy i że zrobimy wszystko, żeby tego typu sytuacje nie powtórzyły się więcej, ale chcemy zostawić im to prawo, żeby to oni byli gospodarzami ewentualnych postępowań, w, które w tej sprawie miałyby być wszczynane, bo ja osobiście wychodzę z założenia i nie tylko ja, że tak będzie wobec nich uczciwie. Już swoje też przeszli i przeżyli pod tym budynkiem Sejmu, w, a ja powiem Państwu, że oglądałem to i nie mogłem w to uwierzyć. Bo jeszcze to, że Antoni Macierewicz próbuje, przepraszam, powiem to znów na pół humorystycznie, Mariuszem wejść do Sejmu i szarpie tego Mariusza Kamińskiego w taki sposób, że to Mariusz Kamiński powinien tutaj złożyć wniosek do prokuratury, bo jest osobą na, naprawdę chyba najbardziej poturbowaną w całej tej sytuacji, która miała miejsce. To ja się nie spodziewałem po posłach Rzeczpospolitej takiej agresji. Wykręcania palców strażnikom, popychania ich, zrzucania im czapek z głów, zakładania wręcz próby podduszania jednego ze strażników, bo zakładano mu takiego Nelsona. Słuchajcie, to są posłowie Rzeczpospolitej? Czy jakaś pospolita bandyterka? Bardzo mi przykro, ale dla, dla takich zachowań, albo cieszę się z tego, dla takich zachowań, póki ja jestem marszałkiem Sejmu, a mam nadzieję też, że już na zawsze, tolerancji w tej Izbie i na jej terenie nie będzie. To tyle z mojej strony.